Błądząc po środku lasu, znaleźliśmy w ziemi właz, przy którym była drabina. Postanowiliśmy zejść nią w dół i odkryliśmy ciąg długich i mrocznych korytarzy, który prowadził jeszcze głębiej i głębiej w dół. Po wymagającej przeprawie dotarliśmy do niewielkiego pomieszczenia, które rozpościerało się na dziesiątki kolejnych. Okazało się, że są schody, które prowadzą jeszcze głębiej. Zaczęło się robić dziwnie, gdy zaczęliśmy znajdować w środku takie symbole. Odkryliśmy też, że mimo że jesteśmy tak daleko i głęboko pod ziemią, to w środku jest sprawna instalacja elektryczna. Pierwszy raz zmroziło nam krew, gdy będąc 3 piętra pod ziemią, w środku tajnego ośrodka, z głębi gmachu budynku zaczęły docierać do nas bardzo dziwne dźwięki. Idąc za ich głosem, okazało się, że ktoś tam z nami był. Gdy byliśmy już wystarczająco zaniepokojeni tym faktem, wydarzyło się to. Ciekawi, co było dalej?